Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Skoracki, jestem architektem rozwiązań sieciowych w N T T Poland. Krótko o moim pracodawcy, jesteśmy globalną firmą telco wywodzącą się z samych początków telekomunikacji z Japonii. W Polsce działamy od dwudziestu lat jako integrator I T, wcześniej znani jako Dimension Data, Nextera One. Jako największy też europejski partner Cisco specjalizujemy się w rozwiązaniach sieciowych, security, data center. Mogą też nas Państwo kojarzyć z obszarów collaboration, customer experience. Zapraszam również Państwa do strefy N T T w dalszej części konferencji. Tymczasem chciałbym Państwu opowiedzieć dzisiaj krótko, jak wykorzystać cenne zasób, jaki stanowią Państwa sieciowcy przy wykorzystaniu technologii Cisco S D Access. N T T jako globalny lider w dziedzinie usług sieciowych według Gartnera wspólnie z Cisco widzimy dzisiaj tak naprawdę takie trzy główne problemy, z jakimi się nasi klienci w obszarze sieci zmagają. Pierwszy problem jest związany z zasobami ludzkimi. I tutaj, mówiąc brutalnie, no, kompetentnych inżynierów dzisiaj jest mało. Są drodzy i będą coraz drożsi. I są też ludźmi, no, co w obliczu coraz większej złożoności problemów w sieciach sprawia, że po prostu popełniają omył-, jakieś omyłki, tak jak my wszyscy. W konsekwencji nawet jeżeli mamy bardzo dobrych inżynierów na pokładzie, to bardzo często są wywiązani w jakieś takie powtarzalne działania utrzymaniowe, a nie w projekty rozwojowe. Drugim wyzwaniem jest, no jak wszędzie, bezpieczeństwo. Cisco deklaruje, że siedemdziesiąt procent incydentów bezpieczeństwa zaczyna się na etapie nieuprawnionego dostępu do sieci. No i nic dziwnego, skoro coraz więcej mamy grup użytkowników o różnych uprawnieniach, ale no przede wszystkim do naszej sieci podłączamy coraz to nowsze urządzenia I O T, smart żarówki, cokolwiek. I te takie z pozoru niewinne urządzenia mogą stanowić poważny, mm, poważne zagrożenie i być po prostu punktem dostępu do naszej sieci. Dlatego bardzo kluczowe jest ustalenie, co w ogóle do naszej sieci się podłącza, z czym powinno rozmawiać, z czym próbuje rozmawiać, yy, oraz umożliwienie konfiguracji polityk właśnie ruchowych między tymi urządzeniami w taki sposób, który będzie przejrzysty, łatwy do utrzymania i w momencie, jak pojawi się jakieś nowe zapotrzebowanie, łatwy do modyfikacji. Niech tutaj koronnym <clears throat> przykładem będzie taki, taka anegdota, myślę dosyć znana, o amerykańskim kasynie, w którym hakerzy uzyskali dostęp do sieci, włamując się przez termometr na recepcji w akwarium tego kasyna. I w konsekwencji udało im się dostać do bazy danych kasyna, z której na serwery w Finlandii wyprowadzili z kolei dane osobowe klientów tego kasyna. Trzecim problemem jest widoczność w stan zdrowia naszej sieci.
I z roku na rok jest to coraz trudniejsze zadanie ze względu na to, że architektura tych systemów i ich złożoność jest coraz większa. Na samym tutaj przykładzie, który widzimy, sieci bezprzewodowej jest około stu potencjalnych punktów awarii, które mogą zaistnieć między użytkownikiem i aplikacją. I teraz namierzenie tego problemu, zidentyfikowanie i rozpoznanie no, no jest kluczowe dla po prostu biznesu. Z naszego doświadczenia do monitorowania tych wszystkich systemów wykorzystujemy bardzo wiele różnych konsol. Zazwyczaj są na tyle wyspecjalizowane, że korzystają z nich różne zespoły i na koniec dnia często jest tak, że to właśnie sieciowcy kanalizują tikety I T z całej organizacji, na przykład z działu, z działu zajmującego się Windowsami. No dobrze, skoro mamy takie trzy problemy, no to jakie możemy zaproponować rozwiązania? Po pierwsze, problemy z zasobami ludzkimi możemy przynajmniej częściowo oczywiście zaadresować automatyzacją. Zagrożenia w dostępie pomoże nam rozwiązać w jakimś stopniu bezpieczeństwo oparte o tożsamość użytkowników i urządzeń. Natomiast brak widoczności w, w naszą sieć, w jej zdrowie pomoże rozjaśnić skuteczna analityka. Produktem, który rozwiązuje te problemy właśnie w taki sposób, jest Cisco Software Defined Access. S D Access realizuje ideę tak zwanego intent-based networkingu, czyli podejścia, w którym ciężar jest przeniesiony nie na technologię, a na dobre zdefiniowanie potrzeby biznesowej organizacji, a następnie zderzenie jej z realiami i z wymaganiami naszych działów I T i działów bezpieczeństwa. Dalsze te elementy tego procesu, czyli tak jak widzimy, translacja tych potrzeb na konfigurację, aktywacja konfiguracji, czy to na infrastrukturze fizycznej, czy wirtualnej i wszystkie działania operacyjno-utrzymaniowe powinny być albo zautomatyzowane, albo przynajmniej służyć nam jako administratorom w taki sposób, że udostępniają gotowe sugestie do działania. Żeby trochę ten, y, tą ideę skonkretyzować, posłużmy się takim przykładem. Załóżmy, że nasza firma kontraktuje podwykonawcę, który wdraża jakiś system I T. Naturalnie będą potrzebowali dostępu do sieci i tutaj właśnie pojawia się ta potrzeba wymagania naszych działów I T bezpieczeństwa, która mówi: ok, ale ograniczmy im dostęp tylko do tego, co naprawdę potrzebują, ale też potrzebują, powiedzmy, pewnych parametrów ruchowych, które zapewnią odpowiednią wydajność. W momencie, kiedy mamy te dwie potrzeby zdefiniowane, idziemy do kontrolera sieci S D N-owej, w którym mówimy, ta grupa użytkowników może rozmawiać z tym, tym, tym i tym i potrzebuje na przykład takich parametrów Q O S w, w ramach swojego ruchu.
Definiujemy to w kontrolerze, w interfejsie graficznym i to kontroler zajmuje się konfigura-, tłumaczeniem tego na konfigurację i na polityki ruchowe. To kontroler też zajmuje się później konfiguracją y, urządzeń sieciowych w całej naszej sieci i robi to przez interfejs programistyczny A P I. Y, A kiedy pojawią się już pracownicy podwykonawcy, podłączają się do sieci, są automatycznie wykryci, sprofilowani, na przykład przy wykorzystaniu certyfikatów, które im udostępnimy. Przez cały czas, kiedy y, pracują w naszej sieci podwykonawcy, zbieramy te telemetrię z urządzeń po to, żeby na niej wykona-, wykonać jakąś analitykę i zaserwować nam, tak jak wspomniałem, gotowe sugestie optymalizacyjne y, po to, żeby sieć działała szybciej, bezpieczniej, cokolwiek. Z lotu ptaka S D A wygląda dosyć podobnie do typowej sieci lanowej, to znaczy mamy, y, mamy switche, routery, kontrolery sieci bezprzewodowej. Y, To, co różni sieć S D A od typowego lanu, to to, że te urządzenia mają konkretne role typowe dla S D A oraz udostępniają A P I. Udostępniają go kontrolerowi, y, który nazywa się Cisco D N A Center. Cisco D N A Center, kontroler sieci S D A. I właśnie dzięki temu y, ta cała sieć jest software defined, czyli zdefiniowana programowo i może realizować te trzy założenia, o których wcześniej wspominałem. Z lotu ptaka y, tak wygląda sieć S D A, natomiast w praktyce y, S D A Fabric, czyli roboczo fabryka, y, jest to po prostu sieć nakładkowa na infrastrukturę fizyczną. Taka sieć nakładkowa, którą znamy, na przykład D M V P N. Y, I ona ma w tym przypadku, w przypadku LAN-u szczególny sens, ponieważ y, uniezależnia ją od topologii y, infrastruktury fizycznej pod spodem. Dzięki temu my jesteśmy w stanie jako menedżerowie, inżynierowie I T projektować naszą sieć podkładową w taki sposób, żeby zapewnić odpowiednie S L A, redundancję ścieżek, po to, żeby realizować po prostu założenia operacyjne. Natomiast później, kiedy przychodzi biznes, y, jesteśmy w stanie być elastyczni i wprowadzać usługi w formie sieci wirtualnych, które są od siebie niezależne. I tutaj posłużę się takim przykładem. Mm, Jeden z naszych klientów potrzebował y, wdrożyć sieć tylko na potrzeby nowych ekspresów do kawy, które kupił. One musiały się komunikować w warstwie drugiej. Żeby nie wprowadzać S T P broadcast stormów do y, sieci prawidłowo zaprojektowanej jako L trzy Routed Access, wykorzystał S D A sieć wirtualną L dwa właśnie po to, żeby, y, żeby zachować stabilność przy elastyczności wobec biznesu. Skoro rozmawiamy już o przykładach, no to kilka scenariuszy wdrożenia S D A, które mogą y, szczególnie się przydać w Państwa firmie. Po pierwsze oczywiście automatyzacja. Y, I mówimy tutaj o automatyzacji takich typowych i powtarzalnych działań sieciowych. Y, Tradycyjnie dzielimy te działania na cztery kategorie. Y, Działania instalacyjne, czyli budowa stacka, konfiguracja zdalnego dostępu. Później konfiguracja, aktywacja docelowych usług sieciowych. Y, W następnym kroku to, co robi zazwyczaj dział utrzymania N O C, czyli y, walka z incydentami, aktualizacja oprogramowania i tak dalej.
No i etapem, który zamyka ten cykl, jest, jest optymalizacja naszej sieci, właśnie po to, żeby była bezpieczniejsza, żeby mm, deployować w niej jakieś nowe technologie. Bardzo często na ten krok właśnie brakuje czasu, bo jesteśmy uwiązani w działania z poprzednich trzech kategorii. Drugim bardzo ważnym scenariuszem wdrożenia S D A jest chęć migracji naszej sieci do segmentacji opartej o tą tożsamość, o której wspominałem. W tradycyjnym modelu segmentujemy w oparciu o adresy I P, V LANy i problem z adresacją, z adresami I P jest taki, że one są bardzo ściśle zależne od topologii naszej sieci i miejsca, w którym do tej sieci się użytkownik podłącza. No to utrudnia troubleshooting, nie gwarantuje mobilności, a przede wszystkim I P A C L-ki są niezwykle trudne w utrzymaniu. Szczególnie dla nowego pracownika są nieczytelne, wymagają bardzo dobrej dokumentacji. Po prostu łatwo o pomyłkę. W S D A zapominamy w ogóle o I P A C L-kach i skupiamy się tylko na tym, jaką mamy tożsamość użytkownika i jak on w ramach swojej grupy, z, z jakimi innymi grupami może się komunikować. Przykładowo, pracownik I T może rozmawiać z pracownikiem administracji, natomiast smart żarówki mogą rozmawiać tylko z jakimś serwerem u nas po protokole H T T P. Co również ważne w kontekście segmentacji, te wspomniane I P A C L-ki musieliśmy konfigurować ma-, manualnie na wszystkich urządzeniach w naszej sieci, co dodatkowo jeszcze zwiększało ryzyko ludzkiej pomyłki, było po prostu bardzo czasochłonne. W przypadku S D A mamy tylko interfejs graficzny D N A Center, czyli ko-, kontrolera sieci S D N-owej i to on deployuje te polityki we wszystkich urządzeniach w naszej sieci, dba o ich spójność, yy, jest po prostu dużo bardziej czytelny i to drastycznie zmniejsza czas na deployment i utrzymanie, y, polityk bezpieczeństwa, polityk ruchowych. Scenariusz, który może być szczególnie interesujący dla tego grona, y, to scenariusz, który jest, y, y, często spotykany w branży przemysłowej, to znaczy osobna infrastruktura sieciowa dla sieci I T i dla sieci O T. Utrzymanie dwóch zestawów przełączników routerów jest oczywiście, gwarantuje dużo, duże bezpieczeństwo, natomiast no niesie podwójne koszty infrastruktury i na pewno zwiększone koszty jej utrzymania. Przy odpowiednio wysokim poziomie bezpieczeństwa, jeżeli, jeżeli wykorzystamy sieci wirtualne S D A oraz bezpieczeństwo oparte o tożsamość, to jesteśmy w stanie zapewnić taki poziom bezpieczeństwa, który pozwoli nam to skompresować do, do jednego staka urządzeń. No i właśnie dlatego też, że proszę pamiętać o tym, co wspominałem na początku, siedemdziesiąt procent incydentów bezpieczeństwa zaczyna się w dostępie, a tam z kolei większość to głównie ludzkie błędy. Ponadto nawet jeśli do naszej sieci w jakiś sposób dostanie się malware, no to będzie ono odizolowany do pojedynczej sieci wirtualnej.
S D A zamyka również temat szczególnie, szczególnie irytujący dla menedżerów I T, czyli kwestię podłączenia użytkowników po medium przewodowym lub bezprzewodowym. W S D A mamy po prostu jedną fabrykę i jeden sposób nią zarządzania, uproszczony provisioning i roaming L dwa w całym kampusie. Jeśli chodzi o monitoring i ten moduł analityczny, systemów monitorujących na rynku jest bardzo wiele i można się spierać, który jest najlepszy. Natomiast D N A Center dzięki pełnej integracji z urządzeniami i z ekosystemem całym zasadniczo Cisco jest w stanie zrobić więcej niż tylko typ-, zbierać taką typową telemetrię S N M P, syslog i tak dalej. Na zebranych danych D N A Center wykonuje analitykę w swoim silniku sztucznej inteligencji, uczenia maszynowego i w konsekwencji serwuje nam zdarzenia. I te zdarzenia następnie koreluje wewnętrznie ze sobą, ale też koreluje je ze zdarzeniami, z takim fingerprintem sieci, która jest podobna do naszej, bo będąc klientem S D A można anonimowo udostępniać swoim peerom, czyli właśnie, nie wiem, firmom z branży podobnej, właśnie taki fingerprint swojej sieci i wzajemnie porównywać, co jest baseline'em, a co jest jakimś odchyłem od tego baseline'u. W konsekwencji tak skorelowane zdarzenia są nam serwowane jako spriorytetyzowane incydenty, którymi się trzeba zająć i one są serwowane w sposób taki gotowy do akcji. Zaraz Państwu pokażę, jak to działa. Natomiast ostatnią rzecz, o której chcę wspomnieć, to fakt, że S D A jest projektem rozwojowym i co parę tygodni, co parę miesięcy pojawia się kolejny release, a wraz z tym releasem, jeżeli już korzystamy z S D A, dostajemy w pakiecie nowe funkcjonalności. Ostatnim takim ciekawym, ciekawym dodatkiem jest możliwość ciągłego monitorowania zdrowia czy stanu naszych urządzeń końcowych. I tutaj na przykład jeżeli ktoś zespufuje tożsamość drukarki i podłączy się do naszej sieci w ramach grupy albo sieci wirtualnej drukarek, ale tylko zacznie się zachowywać inaczej niż typowa drukarka, czyli na przykład wysyłać gdzieś dane na zewnątrz, to automatycznie zostanie mu zbity trust score, zostanie wrzucony do kwarantanny i odetniemy mu dostęp do sieci. Teraz na przykładzie chciałbym Państwu pokazać, jak właśnie w zakresie analityki S D Access pozwala odzyskać czas, który tradycyjnie wykorzystujemy na typowe powtarzalne działania utrzymaniowe. Tutaj widzimy dashboard właśnie modułu analitycznego D N A Center, czyli Assurance. Widzimy ogólny stan zdrowia naszej sieci. Natomiast to, co nas interesuje, to właśnie jest priorytetyzowana lista incydentów.
Możemy w każdy z takich incydentów się wklikać, zobaczyć szczegóły i zaraz zobaczymy, że widzimy też właśnie gotowe sugestie, co możemy z tym incydentem zrobić. Te sugestie pochodzą z, bezpośrednio z playbooka Technical Assistance Center Cisco, czyli od inżynierów wsparcia technicznego od, ze strony producenta, którzy Cisco podzieliło się tym po prostu playbookiem. I my nie tylko możemy się zapoznać z tymi sugestiami, ale bezpośrednio, tak jak Państwo widzą, z G U I kontrolera je wykonać, bez potrzeby logowania się na urządzenia po to, żeby zobaczyć na przykład tablicę routingu. To, to znacznie skraca czas, no skoro robimy wszystko myszką, nie musimy się logować po S S H, tylko wszystko robimy z kontrolera. Drugim takim przykładem jest scenariusz opierający się o użytkownika, który zgłasza nam problem z działaniem sieci, natomiast nie jest w stanie albo nie chce podać szczegółów, dlaczego, dlaczego nie jest zadowolony z jej działania. Będąc w dowolnym miejscu w D N A Center jesteśmy w stanie, znając tożsamość użytkownika, znamy, bo w końcu S D A się o tożsamość opiera, wejść w taki kontekst tego konkretnego użytkownika, zobaczyć, z jakich urządzeń korzysta. Mogą to być urządzenia firmowe, prywatne ze służbowym certyfikatem, zobaczyć stan zdrowia tego endpointa na przestrzeni czasu. Mamy też spriorytetyzowane incydenty i możemy się z nimi zapoznać. Widzimy, jak się użytkownik do sieci podłącza, a w sieci, a w sekcji Event Viewer bez potrzeby debugowania kontrolera widzimy od razu, że problem zaistniał na przykład na etapie wymiany kluczy. W sekcji Application Experience natomiast widzimy to, co jest najbardziej istotne dla naszego biznesu, czyli to, jak ten użytkownik, jakie ma doświadczenie przy korzystaniu z naszych aplikacji firmowych, bo są one oczywiście ważniejsze niż prywatne. I w taki sposób jesteśmy w stanie szybko znaleźć problem, zrozumieć, czemu ten użytkownik nie jest zadowolony i po prostu pomóc go rozwiązać. To wszystko robimy z poziomu interfejsu graficznego kontrolera i znacznie, znacznie zmniejsza nam to czas potrzebny na troubleshooting, na utrzymanie, co potwierdzają też doświadczenia naszych klientów. I to jest tylko kilka prostych przykładów, w jaki sposób S D Access pozwala odzyskać cenny czas Państwa sieciowców na prace rozwojowe. Jeśli są Państwo zainteresowani rozmową, zapraszamy do kontaktu, zapraszam do kontaktu na LinkedInie oraz również na strefę N T T w dalszej części konferencji. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję i ja zachęcony do kontaktu jestem, wezwany do odpowiedzi. Rzeczywiście strefy znajdziecie bardzo łatwo, szanowni nasi widzowie. Częstujcie się spotkaniami z naszymi ekspertami. To są indywidualne, bezpośrednie czaty, a przy okazji w tych strefach są także materiały, które mogą wam posłużyć do tego, żebyście mogli wrócić sobie chociażby do tej prezentacji, którą Piotr miał przed chwilą. Wygląda na to, że to nie jest nic takiego trudnego S D Access, ale jak myślimy o przemyśle, o fabryce, o pewnym łańcuchu zdarzeń, który nie może być zatrzymany, czy to jest narzędzie także dla takich firm?
Myślę, że tak i niech o tym przemawia nie moje zdanie, ale fakt, jakie mamy doświadczenia z jakimi klientami. No przede wszystkim jest to duża instytucja publiczna z branży energetycznej i gazowej, gdzie S D A działa właśnie w obszarze infrastruktury krytycznej. W tym momencie trwa wdrożenie dla jednej ze służb mundurowych. No i ogólnie większość naszych klientów na S D A to administracja publiczna, co trochę mówi o bezpieczeństwie, stabilności.
Siłą rzeczy, zostaliście przetestowani.
Tak jest.
Takie wdrożenie musi, musi tak wyglądać, ale jak popatrzymy sobie też nawet na, na dostęp do tego przez interfejs, a nie przez konsolę, wygląda na to, że to jest bardzo prosta sprawa. Czy tylko wygląda?
Jest prosta sprawa, natomiast tutaj chcę też przy okazji obalić taki mit, że mając S D A tracimy kontrolę nad urządzeniami, nie możemy korzystać z linii komend. No, nie jest to prawda. Możemy się do urządzeń w dowolnej chwili S S H-ować. Możemy zmieniać konfigurację. Czy to jest dobry pomysł? Jak się wie, co się robi, to pewnie tak. Natomiast zdecydowanie lepiej korzystać z tego, co serwuje kontroler, bo serwuje też na przykład takie narzędzia jak Template Editor i tam możemy na wiele urządzeń naraz tą samą konfigurację wypychać, wykorzystując jakieś zmienne, skryptując. No ale jak to w przypadku samochodów, niektórzy wolą mieć kontrolę nad samochodem.
To prawda. Natomiast zakładam, że wśród naszych widzów są tacy, którzy mówią, no wygląda nieźle, wygląda obiecująco, od czego zacząć, żeby wdrożyć?
Zasadniczo twarde wymagania są dwa. Trzeba mieć infrastrukturę sieciową Cisco. Cała nowa infrastruktura sieciowa Cisco jest zgodna z S D A. A druga rzecz to jest kontroler D N A Center. No i tutaj można go oczywiście albo kupić, natomiast przy takich większych zakupach w Cisco to jest nawet możliwość, żeby dostać go za darmo. Poza tym S D A mocno rozluźniło oczekiwania, jeżeli chodzi o stan naszej sieci, którą możemy migrować. I dzisiaj możemy integrować sieć naprawdę w dowolnym prawie że kształcie. Natomiast, no tak jak wspomniałem, zmniejszamy czas na typowe działania sieciowe, natomiast musimy trochę przestać myśleć jak typowi inżynierowie, trochę zacząć myśleć jak architekci i skupić się na tym, jak ta sieć jest zaprojektowana. I tutaj oczywiście zapraszam do kontaktu z nami, pomożemy zaprojektować, wdrożyć, więc zapraszam do kontaktu.
Bardzo dziękuję. Piotr Skoracki, N T T L T D. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.